Cześć, tu Jacek. Dzisiaj w troszkę innej scenerii. W sobotę i niedzielę była gołoledź w Bydgoszczy i strasznie się jeździło. Obecnie już tego nie ma, jednak zobaczcie, jak są takie drogi jak ta, to ciągle ciężko nam się dostać z waszymi zamówieniami. Robimy co możemy, ale ja nie o tym. Pizza Drwal nie jest na, na razie dostępna, tak jak mówiłem wczoraj. Serki camembert w panierce będę robił dopiero jutro, czyli we wtorek drugiego grudnia. Jest pizza Picante oraz pizza SCHAB, którą robiłem na niedzielę. I przyznam Wam się, że z pizzą SCHAB popełniłem błąd. Uczymy się na błędach. Pizza jest bardzo dobra i naprawdę nic jej nie brakuje. Jednak jest czegoś za dużo, bo dałem i śliwkę do marynaty z schabem, czego poprzednio nie robiłem, i syrop klonowy na górę, co jest za słodkim połączeniem. I śliwka, i syrop klonowy. Dlatego przy pizzach SCHAB zastanówcie się, czy chcecie mieć syrop klonowy także na pizzy. Jest w tym też nauka dla mnie. W przyszłości do mięsa SCHAB nie będę dodawał śliwki w trakcie marynowania, tylko same przyprawy. Z kolei syrop klonowy, który strasznie ciężko się na pizzę leje i nigdy nie ma gwarancji, że każda pizza będzie miała dokładnie taką samą ilość syropu klonowego, będę dodawał bezpośrednio do mięsa po wypieczeniu mięsa, gwarantując Wam, że każdy będzie miał ten sam smak pizzy SCHAB. Na razie uczymy się wszak na błędach, prawda?